Dzisiaj odcinek specjalny. Zaraz wam pokażę coś niesamowitego, co się przed chwilą wydarzyło, co się wydarzyło dzisiaj. Musicie to zobaczyć. Zaraz tam pobiegnę, więc bądźcie gotowi. Ja już biegnę tam, żeby zobaczyć, co się stało. Potwierdzone info. On rzeczywiście zmartwychwstał. On rzeczywiście zmartwychwstał. On rzeczywiście zmartwychwstał. To wydarzyło się naprawdę. Jezus zmartwychwstał. Przeżywaliśmy ostatnio Triduum Paschalne, czyli wydarzenia, e, najważniejsze wydarzenia w, his- w historii zbawienia, czyli przeżywaliśmy mękę, śmierć i dzisiaj zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Jezus umarł na krzyżu, oddał swoje życie za nas, abyśmy my mogli mieć życie. Na krzyżu pokonał śmierć, grzech, pokonał szatana, aby dać nam życie wieczne, dać nam coś wspaniałego. I dzisiaj świętujemy Jego zmartwychwstanie. On, będąc trzy dni w grobie, zmartwychwstał i pokazał, że pokonał śmierć. Krzyż, który zna- był znakiem takim hańbiącym, był czyli takim, co się kojarzy ze złem. Mogło nam się wydawać, że Jezus w Wielki Piątek przegrał, bo został ukrzyżowany. Ale Jezus przez krzyż, jego znak krzyża jest e, zwycięstwem. A to zwycięstwo w pełni dokonało się tutaj w grobie, bo On powstał z grobu. I niech te, ta uroczystość Zmartwychwstania Pańskiego zawsze uświadamia nam to, przypomina nam te wielkie wydarzenia, że Jezus, oddając swoje życie, że umierając na krzyżu, potem zmartwychwstał. Czyli dla nas to jest nadzieja, że my też kiedyś zmartwychwstaniemy. I życzę wam, aby te święta były przede wszystkim napełnione radością zmartwychwstania Pańskiego i byśmy, żebyśmy zawsze pamiętali, że Jezus jest z nami, jest zawsze blisko nas. No sami zobaczcie, no pusty grób. Jezus zmartwychwstał, żyje, alleluja! On rzeczywiście zmartwychwstał. Wesołego, alleluja! O, tam, tam, tu leżał, tu leżał. Tu leżał Jezus, ale widać poszedł gdzieś, już, już zmartwychwstał. Mamy potwierdzone info, no pusto, no nie ma nikogo, no zobaczcie sami. Na razie idziemy.